Anna Czerwińska-Rydel, Listy w butelce, opowieść o Irenie Sendlerowej. Kalendarium z życia Ireny Sendlerowej. W 1910 roku, 15 lutego w Warszawie rodzi się Irena, córka Stanisława i Janiny Krzyżanowskich. W 1914 roku wybucha I wojna światowa. W 1917 roku umiera Stanisław Krzyżanowski, ojciec Ireny. Zaraził się tyfusem plamistym od pacjentów. Irenka ma 7 lat. W 1918 roku kończy się I wojna światowa. W 1925 roku Irena wstępuje w szeregi harcerstwa ZHP w Piotrkowie Trybunalskim. W 1927 roku Irena zdaje egzaminy maturalne i rozpoczyna studia na Wydziale Prawa na Uniwersytecie Warszawskim. W 1929 roku zmienia kierunek studiów i przenosi się na Wydział Humanistyczny o specjalności polonistyka. Odbywa praktykę pedagogiczną w filii Domu Sierot Janusza Korczaka Różyczka. W 1931 roku wychodzi za mąż za Mieczysława Sendlera, asystenta na Wydziale Filologii Klasycznej na Uniwersytecie Warszawskim. W 1932 roku rozpoczyna pracę w sekcji pomocy matki i dziecku przy Obywatelskim Komitecie Pomocy Społecznej. W 1935 roku otrzymuje pracę w różnych działach Ośrodka Opieki Zdrowia. W 1939 roku kończy studia, uzyskuje dyplom magistra i rozpoczyna pracę opiekunki środowiskowej w Wydziale Opieki Społecznej Zarządu Miasta Warszawy. I w tym samym roku wybucha II wojna światowa. W 1940 roku uczestniczy w akcji pomocowej dla polskich żołnierzy umieszczonych w szpitalu ujazdowskim po powrocie do Warszawy z niemieckich obozów jenieckich. Wraz ze swoją pracownicą Ireną Schulz zdobywa przepustki do getta i rozpoczyna akcje pomocowe dla Żydów: szczepionki, lekarstwa, środki dezynfekcyjne, odzież, jedzenie, pieniądze i inne. W 1942 roku nawiązuje współpracę z organizacją konspiracyjną Żegota. Zostaje kierownikiem referatu dziecięcego. Organizuje akcję wyprowadzenia z getta dzieci pochodzenia żydowskiego i umieszczenie ich po stronie aryjskiej u polskich rodzin lub w klasztornych zakładach opiekuńczych. W 1943 roku Irena zostaje aresztowana przez gestapo, przesłuchiwana i skazana na śmierć przez rozstrzelanie. Żegota przekupuje jednego z Niemców, który uwalnia Sendlerową. W 1944 roku w czasie Powstania Warszawskiego Irena działa jako sanitariuszka.
Uczestniczy w tworzeniu szpitala w Warszawie. Pracuje w nim najpierw jako pielęgniarka, potem jako siostra oddziałowa. W 1945 roku umiera Janina Krzyżanowska, matka Ireny. Po wojnie Irena zostaje zastępcą naczelnika, a potem naczelnikiem Wydziału Opieki Społecznej Zarządu Miasta Stołecznego Warszawy. Tworzy domy dziecka, domy opieki i domy starców. W 1947 roku na świat przychodzi pierwsze dziecko Ireny Sendlerowej, córka Janina. Zostaje odznaczona Złotym Krzyżem Zasługi. W 1949 roku aresztowana i przesłuchiwana przez Urząd Bezpieczeństwa. Przedwcześnie rodzi syna Andrzeja, który umiera po 11 dniach. W 1951 roku na świat przychodzi drugi syn Ireny Sendlerowej, Adam. W latach 1950-1952 pracuje jako kierownik Wydziału Opieki Związków Inwalidów. W latach 1953-1954 zostaje instruktorem Wydziału Zdrowia i Opieki Społecznej Prezydium Rady Narodowej Miasta Stołecznego Warszawy. W latach 1954-1955 jest zastępcą dyrektora w Państwowej Szkole Położnych w Warszawie. W latach 1955-1956 zostaje zastępcą dyrektora Państwowej Szkoły Laborantów w Warszawie. W 1958 roku była dyrektorem Departamentu Średnich Szkół Medycznych w Ministerstwie Zdrowia i Opieki Społecznej do 1962 roku. Od 1962 roku pracowała na stanowisku zastępcy dyrektora Państwowej Szkoły Techników Dentystycznych do 1967 roku. W 1963 roku otrzymuje Krzyż Kawalerski i Orderu Odrodzenia Polski. W 1965 roku otrzymuje Medal Sprawiedliwej wśród Narodów Świata. W 1983 roku sadzi swoje drzewo w Yad Vashem. W 1991 roku otrzymuje honorowe obywatelstwo Izraela. W 1996 roku zostaje odznaczona Krzyżem Komandorskim Orderu Odrodzenia Polski. W 1999 roku umiera na serce ukochany syn Ireny Sendlerowej, Adam Zgrzebski. W 2000 roku nawiązanie pierwszego listownego kontaktu dziewczyn z Kansas z Ireną Sendlerową. W 2001 roku dziewczyny z Kansas po raz pierwszy odwiedzają Irenę Sendlerową. W 2002 roku otrzymuje order Ecce Homo.
W 2003 roku zostaje odznaczona Orderem Orła Białego i otrzymuje Nagrodę imienia Jana Karskiego za odwagę i serce. W 2004 roku zostaje wydana pierwsza w Polsce książka o Irenie Sendlerowej autorstwa Anny Mieszkowskiej Matka dzieci Holokaustu. W 2006 roku zostaje ustanowiona Nagroda imienia Ireny Sendlerowej za naprawienie świata, przyznawana nauczycielom i wychowawcom. W 2007 roku otrzymuje Order Uśmiechu. Zostaje nominowana do Pokojowej Nagrody Nobla i szkoła w Hohenlohe w Niemczech jako pierwsza na świecie przyjmuje imię Ireny Sendlerowej. I w 2008 roku zostaje ponownie nominowana do Pokojowej Nagrody Nobla. Pierwsza w Polsce szkoła, Gimnazjum nr 23 w Warszawie, przyjmuje imię Ireny Sendlerowej. I niestety 12 maja 2008 roku w Warszawie umiera Irena Sendlerowa.